Jesteśmy tutaj na piątej edycji zawodów Łomża Street Power. Mamy tutaj cztery kategorie, tak? Mamy kategorię Open, mamy kategorię Pro, mamy kategorię Ultra. Są to kategorie przeznaczone dla mężczyzn i będziemy w nich mieli ogromne ciężary, ogromne ciężary na podciąganie. Chcemy promować dyscyplinę, jaką jest street lifting, więc ciężary są naprawdę konkretne. Na przykład w kategorii Ultra mamy ciężar 60 kg na podciąganie i w dipach mamy ciężar 80 kg, więc to są naprawdę konkretne ciężary. Zawodnicy musieli trenować tak około 5 lat co najmniej, żeby dojść do tego poziomu, więc naprawdę jest co oglądać. Mamy również kategorię Women, w której będą występować kobiety. Jak wiemy, dla kobiet już samo podciągnięcie się jest ogromnym wyzwaniem i zrobienie dipa bez obciążenia, tak? Ale mieliśmy tutaj właśnie zawodniczkę Małgorzatę Lukner z Warszawy, która jest w stanie się podciągać z ciężarem 20 kg, więc naprawdę jest na co popatrzeć. Ogólnie zgłosiło się około tak 35 zawodników, tak? Jest to bardzo duża liczba, jak na zawody właśnie tego typu, więc jesteśmy bardzo zadowoleni z tego.
To są zawodnicy z Łomży czy też spoza Łomży?
Większość zawodników pochodzi spoza Łomży. Mamy też wielu zawodników z Łomży, tylko głównie startują oni właśnie w kategorii Open, czyli w tej, powiedzmy, najsłabszej, tak? Generalnie sporo zawodników pochodzi z okolic z Kujaw, tak? Czyli z Bydgoszczy, z Cekcyna, z Inowrocławia. Mamy też kilku zawodników z Białegostoku, z Warszawy, a także przyjechało do nas dwóch zawodników z Łukowa. Jest jeszcze wielu innych zawodników, na przykład Hubert przyleciał tutaj prosto z Krakowa. No jest naprawdę sporo zawodników spoza Łomży.
Proszę powiedzieć, jak zacząć uprawianie tej dyscypliny, jeżeli ktoś byłby chętny?
Trzeba zacząć małymi kroczkami, trzeba zacząć się próbować, chociaż zacząć się podciągać. Jeżeli ktoś nie umie się podciągnąć, trzeba próbować negatywy, różne są techniki. W razie czego zapraszamy pod moje skrzydła, ja z chęcią zrobię z osobami trening, nawet nieodpłatnie, tak? Widzimy, są spore emocje, naprawdę super, super.